Afera z działką pod CPK. Premier reaguje. Kontrowersyjna sprzedaż działki pod Centralny Port Komunikacyjny wzbudza emocje. Donald Tusk skomentował sprawę, wskazując na nieprawidłowości w transakcji ujawnionej przez Wirtualną Polskę. Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi tuż przed zmianą władzy wyraziło zgodę na sprzedaż 160 hektarów ziemi wiceprezesowi firmy Dawtona, Piotrowi Wielgomasowi. Działka, wcześniej należąca do Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, została sprzedana za 22 miliony 800 tysięcy złotych, mimo że jej wartość może wzrosnąć do 400 milionów złotych. Transakcja miała miejsce 1 grudnia 2023 roku, na 12 dni przed utratą władzy przez Prawo i Sprawiedliwość. Władze CPK próbowały powstrzymać sprzedaż, ponieważ działka jest kluczowa dla projektu budowy szybkiej kolei i infrastruktury towarzyszącej. Sprawa jest obecnie badana przez prokuraturę. Czy ta transakcja była zgodna z procedurami, czy też stanowiła nadużycie władzy?